Ja bardzo chciałem pogratulować tego sukcesu. Ja wiem to, co pani przewodnicząca powiedziała, że przed panią kariera roztacza się duża. Przed e, sesją jeszcze tutaj miałem taką informację, że Paryż czeka. E, mam nadzieję, że te dalsze pani e, sukcesy będą dla pani satysfakcjonujące, a przede wszystkim dla nas jako radnych, którzy cieszymy się z tego, że nasi mieszkańcy e, odnoszą sukcesy w różnych dziedzinach.
Tak, dziękuję za ten koncert. Krzysztof Barczak, którego poprosimy, zdążył. Kochani, to jest człowiek, który zdobył wicemistrza w dziesięcioboju.
Taki sukces też nas bardzo cieszy. Gratulujemy, życzę dalszych sukcesów. My nie mamy żadnych kłopotów z rodzinami zastępczymi, a dzięki właśnie pani i jeszcze mamy rodzinę w Gubinie.
Takiej osobie.
Cieszymy się, że jest taka osoba, jest taka rodzina, która opiekuje się tymi najmniejszymi dziećmi.
Przedstawienie opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej w Zielonej Górze i bardzo proszę panią Ewę Obarę, pani skarbnik.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowni Panowie i Panie Radni, zaproszeni goście. Uchwała nr sto pięćdziesiąt osiem łamane na dwa tysiące szesnaście składu orzekającego R I O w Zielonej Górze z dnia osiemnastego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku. W sprawie opinii o przedłożonym przez Zarząd Powiatu Krośnieńskiego sprawozdaniu z wykonania budżetu za dwa tysiące piętnasty rok. Potem jest podstawa prawna, to już Pani będę je odczytywać. Uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Postanawia się wydać pozytywną opinię o sprawozdaniu z wykonania budżetu powiatu krośnieńskiego za dwa tysiące piętnasty rok. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Nie ma żadnych uwag do wykonania budżetu za ubiegły rok.
Dobrze. Przedstawienie wniosku Komisji Rewizyjnej w sprawie udzielenia absolutorium Zarządowi Powiatu. Proszę pana przewodniczącego.
Wniosek Komisji Rewizyjnej Rady Powiatu Krośnieńskiego z dnia dwudziestego maja dwa tysiące szesnastego roku w sprawie udzielenia absolutorium Zarządowi Powiatu Krośnieńskiego. Komisja opiniuje pozytywnie wykonanie budżetu powiatu w dwa tysiące piętnastym roku oraz przedłożone sprawozdania finansowe i wnioskuje o udzielenie absolutorium Zarządowi Powiatu.
Dziękuję. Przechodzimy jeszcze raz pana poproszę do punktu sześć D. Przedstawienie opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej w sprawie wniosku Komisji Rewizyjnej.
Tak. Uchwała nr dwieście pięćdziesiąt dziewięć łamane na dwa tysiące szesnaście składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Zielonej Górze z dnia trzydziestego maja w sprawie wydania opinii o wniosku Komisji Rewizyjnej Rady Powiatu Krośnieńskiego dotyczącego udzielenia absolutorium Zarządowi Powiatu. Skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Zielonej Górze w składzie Marek Lewandowski przewodniczący, Lidia Jaworska członek i Iwona Porowska członek uchwalają co następuje. Paragraf pierwszy. Postanawia wydać pozytywną opinię o wniosku Komisji Rewizyjnej Rady Powiatu Krośnieńskiego w sprawie udzielenia absolutorium Zarządowi Powiatu z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące piętnasty rok. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.